Astromagia kropka p l zaprasza na podcast. Horoskop tygodniowy. Barani nów i zaćmienie słońca. Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w ten promienny, radosny dzień początku wiosny. Słońce weszło w znak barana i mamy nowe otwarcie, nowy astrologiczny rok. Jesteśmy po wiosennym przesileniu i tak, moi drodzy, to ta jasna strona roku. Teraz idziemy w stronę światła, idziemy po dłuższe dni. Inna energia, nowy czas. Witam Was w kolejnym odcinku naszego astrologicznego i astromagicznego podcastu. Dziś tradycyjnie horoskop na przyszły tydzień i to, co w przyszłym tygodniu najmocniej się rysuje pośród astrologicznych wpływów. Mowa tutaj o nowiu księżyca i zaćmieniu słońca w znaku barana. Zanim jednak do tego przejdziemy, zatrzymajmy się na chwilę przy powitaniu baraniego sezonu, który właśnie się rozpoczął i tego, jaką niesie ze sobą energię. Co ze sobą niesie znak barana i jak jego energia wpłynie na charakter tego nadchodzącego zaćmienia słońca. No więc wychodzimy z rybiego pomieszania, wychodzimy z tego czasu czucia, wszystkiego naraz. To, co robi baran po zamknięciu pełnego dwunastomiesięcznego cyklu, to przede wszystkim odcina grubą krechą to, co było. I zaczyna nowe, zaczyna nowy etap. To jest energia jedynki, świeżości, początków, czysta karta, proste wnioski. Czasem może nawet zbyt proste, zbyt pochopne. Energia barana to ognisty, szybki zapłon, ale też i krótki ląd. W tej energii łatwiej nam się rozzłościć, wypalić coś z grubej rury. Barany nie słyną z subtelności, bywają dość szorstkie, ale też w dobrych konfiguracjach planetarnych z kreatywnymi energiami miewają niebywałe poczucie humoru. Osobiście myślę, że sarkazm zrodził się w głowie jakiegoś zodiakalnego barana. Tutaj oczywiście wszystko zależy od różnych kombinacji i wpływów, od tych planetarnych po genetyczno-wychowawcze, ale co trzeba wiedzieć o tej energii, to przede wszystkim, że jest to prostota odmieniona przez wszystkie przypadki i wariacje. Od prostolinijności po prostactwo. Nikogo tutaj oczywiście nie obrażam, wszyscy mamy jasną i ciemną stronę. Chodzi o to, że tutaj wyjściowo ma być bez komplikacji, bez wyjaśniania. W tej energii jest dość czarno-biało. Cytując moją redakcyjną koleżankę Jolę Karpacz, baran, gdyby mógł, wszystkie problemy ucinałby mieczem albo rozwiązywał siłowo. To ludzie czynu i konkretu. Coś się podoba, znaczy, że jest ładne. Coś im się nudzi, znaczy jest głupie. Bezkompromisowo odchodzą, jeśli coś im nie pasuje. Nie chce im się lub nie umieją wczuć się w położenie innej osoby.
No i tak, co tu się właściwie dzieje z empatią i emocjonalnością? Ja mam wewnętrzne przekonanie, że to efekt współodczuwania w znaku ryb, poprzedzającym znak barana. Energia, w której jesteśmy zmęczeni zamieszaniem i po prostu dążymy do efektów, do konkretów i nie mamy cierpliwości na nic, co nas w tym dążeniu zatrzymuje. I tak, baran to pieniacz. Krótki ląd, tak jak wcześniej wspomniałam, głośny w śmiechu, w pretensjach, dominujący przestrzeń swoim ja. Bo to trochę się łączy z tym, że on chce zagłuszyć wszystko inne, te wszystkie inne wpływy, które właśnie ryby odczuwają. To, co po drodze może go wybić z rytmu, z energii, która ma coś na celu i ten cel chce osiągnąć. Baran emocje z siebie wyrzuca, eliminuje, by nie brały udziału w procesie zdobywania świata. Natomiast, co ważne, baran w krystalicznie czystej postaci nie będzie chował urazy, bo nie o to chodzi, by bić pianę i zatrzymywać się z powodu swoich wybuchów. Po prostu chodzi o to, by coś z siebie wyrzucić i iść do przodu. Zero-jedynkowo. Jest tak czy tak. Chcesz tak czy tak. Nie chcesz iść ze mną, to zostań. Jak chcesz, to nie wracaj do konfliktów, które spuszczają z nas powietrze. Dlatego w relacjach baran przede wszystkim ceni szczerość i bezpośredniość i co trzeba mu oddać, nie znosi emocjonalnych gierek. To są kule u nogi i jakieś niejasne, gmatwające sprawy zachowania. Myślę, że większość baranów nie czuje potrzeby wyjaśniania, prostowania niejasności, wyjaśniania przyczyn jakiegoś stanu rzeczy. Prędzej je właśnie odetnie i po prostu zacznie coś na nowo, jak coś innego nie działało, bo nie zatrzymuje się przy tym, co było. Wyciąga wnioski i idzie dalej. Nowe początki, energia nowego i świeżości, a także dynamika, działanie, aktywność to są cechy znaków kardynalnych. Baran jest jedynym kardynalnym znakiem ognia, więc te cechy mają szczególnie żywiołowy charakter i szczególnie impulsywny. Pod wpływem swojego władcy, Marsa, barany są wojownikami zodiaku, mają w sobie odwagę i determinację, nieustępliwość w dążeniu do celu. I taka energia pozwala nam teraz rozpoczynać nowe projekty, podejmować wyzwania i wychodzić poza strefę komfortu. Tylko właśnie, tutaj warto pamiętać, że ta sama siła, która pcha nas do przodu, może też prowadzić do nieprzemyślanych decyzji. Barania energia cechuje się pewnością siebie, graniczącą czasem z arogancją, tą impulsywnością, niecierpliwością. A więc w tym wiosennym czasie baranich początków, oprócz silnej potrzeby działania, możemy mieć większą skłonność do konfliktów i rywalizacji.
potrzebę bezwarunkowego stawiania na swoim. Pamiętajmy też o tym, że weszliśmy dodatkowo w ten sezon w-, z Merkurym w retrogradacji i te pochopności, pułapki impulsywności mogą nam trochę przysporzyć dodatkowych kłopotów. W taką energię weszliśmy kilka dni temu na kolejny miesiąc, nowe otwarcie astrologiczne. Tekst Joli Karpacz, który wcześniej cytowałam, charakteryzujący znak barana, do którego przeczytania Was serdecznie zachęcam, wklejam w linkach w opisie odcinka na naszym YouTube'owym kanale. Dowiecie się z niego między innymi, jakie cechy są dla barana typowe, jakie zalety i wady, jaki jest baran w pracy, jaki w miłości, jak się prezentuje ascendent w baranie i wiele innych cennych informacji o tym znaku i dla osób z tego znaku. Na naszej stronie znajdziecie również tekst Kasi Owczarek z urodzinowym horoskopem dla barana. Ten link również znajdziecie w opisie odcinka. Dobrze, to teraz przejdę do tego, co czeka nas w przyszłym tygodniu, dzień po dniu i na co należy zwrócić szczególną uwagę. Pamiętajcie, że szczegółowe horoskopy dla każdego znaku dostępne są na naszej stronie astromagia kropka p l. Tutaj w horoskopie tygodniowym omawiamy kluczowe aspekty, wpływy, energię dla ogółu. A więc przejdziemy sobie teraz przez to, co nas czeka w przyszłym tygodniu i zatrzymamy się następnie przy samym nowiu Księżyca w Baranie, który wraz z zaćmieniem Słońca w tym znaku będzie miał miejsce w przyszłą sobotę. Przed nami ostatni tydzień marca, który, no dobra, praktycznie skończy się trzydziestego pierwszego, a więc następny poniedziałek, czyli powiedzmy, że ostatni pełny marcowy tydzień. I co nas czeka, moi drodzy? Oprócz nowiu i zaćmienia Słońca w Baranie, Wenus i Merkury wrócą do znaku Ryb. Merkury przy okazji spotka się w koniunkcji z Neptunem, żeby trochę pomieszać na przełomie nadchodzącego i kolejnego tygodnia. Ale po kolei. Poniedziałek dwudziestego czwartego marca. Księżyc około siedemnastej przejdzie ze znaku Koziorożca do znaku Wodnika po pracy, więc poniedziałek jeszcze zacznie się bardzo obowiązkowo w roboczych godzinach. Potem będziemy czuć więcej luzu. W ciągu dnia mamy Słońce na początku Barana w koniunkcji z cofającym się Merkurym i tutaj musimy uważać na pośpiech i wyskakiwanie z nowymi pomysłami. Będziemy chcieli o nich bardziej mówić, zagadywać innych, kłaść na wierzchu swoją rację z raczej średnią ochotą na słuchanie. We wtorek, dwudziestego piątego marca, Merkury ustawi się z kolei w sekstylu z Plutonem. I to jest taki klimat, który ujawnia różne zakulisowe wydarzenia. Szczególnie dla osób, które mają w osobistym horoskopie jakieś planety w Wodniku czy Baranie, ale nie tylko. To kolektywna energia. Czego takie wydarzenia mogą dotyczyć? Wprowadzanych zmian, ulepszeń, nowych rozwiązań, W zależności od tego, w którym domu astrologicznym macie w horoskopie planety z żywiołu ognia lub powietrza, tam się może coś ciekawego dla Was objawić w określonych sferach życia. Określonych właśnie tym, jaki to jest dom astrologiczny, czyli na przykład w trzecim domu te informacje dotyczyć będą albo Waszych relacji, czy spraw związanych z relacjami, czy też komunikacją. Mogą dla takich osób wyjść na jaw jakieś plotki. I teraz tak, ogólnie dla osób i tych obszarów, w których mają ogniste lub powietrzne planety, najpewniej będą to informacje w jakiś korzystny sposób wpływające na ich położenie, na ich sytuację. Natomiast dla osób, które mają planety w kwadraturach do tych znaków, te wiadomości mogą nie być pozytywne. Pamiętajmy, by tutaj nie wyrywać się z reakcją i udowadnianiem swojej racji bez przemyślenia sytuacji, bo baran może nas do tego pchać, a czas temu zupełnie nie sprzyja. Sprzyja natomiast temu, co spowoduje, że możemy więcej dowiedzieć się o nas samych. Przy okazji chciałabym tutaj przypomnieć, że jedno z naszych drukowanych wydawnictw, tygodnik Gwiazdy Mówią, zawiera rozkład jazdy na każdy dzień tygodnia z pozytywnymi i negatywnymi aspektami dla każdego znaku, co warto sobie przeanalizować pod własnym kątem. W środę wieczorem księżyc przejdzie do znaku ryb i może nas nieco uwrażliwić na różne zachodzące w naszym życiu zmiany i też spowodować jakiś dyskomfort. Przez to możemy w niekontrolowany sposób dosłownie zalewać jakimiś swoimi sprawami bardziej lub mniej bliskie osoby, może niekoniecznie mające przestrzeń na nasze sprawy. Także z tym ostrożnie, lepiej sobie tego dnia zrobić wieczór dla siebie i po prostu przemyśleć samemu sobie swoje żale. No i tak, to może dotyczyć zasadniczo każdego, kto z rybami ma jakiś astrologiczny temat we własnym horoskopie, czyli Słońce, Księżyc, Merkury i tak dalej, ale nie baranów. Te mogą właśnie wyjątkowo obcesowo stawiać granice naszym wylewnościom. Barany, które mają w horoskopie trochę rybiej energii, mogą postrzegać takie uwrażliwienie i przeszkody emocjonalne, które każą coś wyjaśniać i rozkminiać jako wyjątkowe natręctwo. Słowem, energia tego dnia może przekładać się na drażliwość i poirytowanie. W czwartek dwudziestego siódmego marca do znaku ryb dołączy retrogradująca Wenus. O tej energii mówiliśmy w styczniowych odcinkach, kiedy Wenus była w rybach. No tutaj możemy poczuć czego wynika nasze rozżalenie i dojść do jakiejś nieprzyjemnej refleksji na temat naszych własnych zachowań, jeśli daliśmy się ponieść nerwom i wciągnąć w jakieś aferki lub co gorsza sami je zainicjowaliśmy. I tutaj z kolei barany, ale i inne znaki ogniste, a także powietrzne, mogą mieć moralnego kaca. W stosunku do innych pojawi się atmosfera większej wyrozumiałości, ale z tym też nie przesadzajmy, starajmy się trzymać w pionie z jakimś poczuciem rozsądku. W szczególności jest to apel do osób spod znaku ryb, które miewają tendencję do tego, by pozwalać innym wejść sobie na głowę. Czyli w czwartek generalnie z jednej strony jest taka tendencja świadomości, że przesadziło się ze stawianiem własnych granic w sposób być może zbyt agresywny na początku tygodnia, a z drugiej ci, którzy zostali dość szorstko potraktowani w tym zakresie, mogą zbyt pobłażliwie wybaczać. W piątek wieczorem w koniunkcji w znaku ryb ustawi się Księżyc, Wenus i Neptun. To taka trochę drażliwa emocjonalnie energia, bo ze Słońcem w znaku Barana ciągnie nas już do tego nowego. Tymczasem tutaj jakieś pretensje, rozdrapywanie ran i szukanie większej prawdy na podstawie własnych przeżyć. Szczególnie, że zbliża się do tego towarzystwa cofający się na początku Barana Merkury, który wróci do znaku ryb w niedzielę. Ale jeszcze jest w tej energii do przodu, zostawmy to za sobą. Z kolei retrogradacja powoduje, że im bardziej będziemy chcieli do przodu, tym bardziej coś, za czym należy się jeszcze odwrócić, może dawać o sobie znać. Tak więc piątek przed nowiem, tym czasem oczyszczania, odpuszczania, zwrócenia ku sobie, może nieść ze sobą taką energię konieczności konfrontacji, na które może nie mamy wcale ochoty i zwyczajnie tym samym może psuć nam humor i nas drażnić. Przed północą Księżyc wejdzie do znaku Barana i w sobotę będziemy zmierzać do fazy nowiu. I tutaj się zatrzymajmy na chwilę. W sobotę dwudziestego dziewiątego marca nów Księżyca w Baranie zbiegnie się z pierwszym zaćmieniem Słońca w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Jest to ostatnie z serii sześciu zaćmień na osi Baran-Waga rozpoczętej dwudziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, więc stanowi moment kulminacyjny przed zupełnie nowym cyklem w naszym życiu. Zaćmienie Słońca ma to do siebie, że wzmacnia energię nowiu Księżyca, która rozwija się przez sześć miesięcy, a nie tylko kilka tygodni, tak jak przy zwykłym nowiu. W znaku Barana daje nam wyjątkową możliwość rozpoczęcia tego nowego rozdziału, o którym cały czas tutaj mówimy, który wisi w powietrzu, buzuje w nas wraz z nadejściem wiosny. Zaćmienie ma to do siebie, że powoduje, że te wydarzenia przyspieszają, a los często stawia nas przed wyborami, których wcześniej nie dostrzegaliśmy.
I to będzie czas na zintegrowanie lekcji z ostatnich miesięcy. Tutaj mogą wychodzić, pojawiać się tematy związane z tym, co działo się właśnie w ostatnich miesiącach i przed pójściem w nowe, możliwe, że będziemy musieli stawić takim niespodziewanym nawrotom spraw czoła. Tyle, że może nam w tym wszystkim brakować jasności co do tego, w którą stronę zmierzamy z tą nauką, z tymi wnioskami, które w ostatnim czasie wyciągnęliśmy. Pamiętajmy, by wszelkie decyzje i wnioski podejmować czy wyciągać po retrogradacjach Merkurego i Wenus od połowy kwietnia, jeżeli to tylko możliwe. A więc no, to baranie zniecierpliwienie będzie tutaj mocno w konflikcie z koniecznością zatrzymania się i odroczenia decyzji, które mają nam pomóc wejść w nowy etap życia. Dla własnego dobra, ze względu na tę potrzebę jasności. To zaćmienie dodatkowo niesie ze sobą element nieprzewidywalności, tworząc półkwadraturę z Uranem w Byku. I tutaj też coś, co wydawało się stałe, może nagle ulec zmianie. W dużej mierze równowagę podczas dziejących się zmian pomoże zachować Mars w Raku, który tworzy wspierający sekstyl z Uranem i trygon z Saturnem w Rybach. No więc tak, zaćmienie w znaku Barana to wyjątkowy moment transformacji, który zachęca nas do odcięcia tego, co stare i rozpoczęcia nowego rozdziału, ale w tym konkretnym momencie planetarnym ważne, by nie działać tutaj pochopnie i nie chcieć przyspieszać tej transformacji. Barania energia dodaje nam odwagi, by stawić czoła wyzwaniom, podejmować ryzyko, ale jeszcze nie jest to czas na efekty naszych działań. Retrogradacje Merkurego i Wenus przypominają, że nie wszystko musi dziać się natychmiast. Podsumowując, wkraczamy w okres, który sprzyja odważnym decyzjom i nowym początkom, ale wymaga też od nas pewnej rozwagi. Więcej o tym zaćmieniu i co ono oznacza dla każdego znaku z osobna przeczytacie w tekście na naszej stronie. A ja już kończąc prognozę na przyszły tydzień przejdę szybciutko do niedzieli trzydziestego marca, bo w niedzielę zadzieje się rzecz niebywała. trzydziestego marca w nocy Neptun wkroczy do znaku Barana po stu pięćdziesięciu latach. Rozpocznie tym samym nowy, czternastoletni cykl, który połączy marzenia z konkretnymi działaniami. To jest energia, jakiej nie znamy. Ostatni raz miała miejsce pod koniec dziewiętnastego wieku. Dlatego też o tym opowiem Wam w osobnym, specjalnym odcinku. Obserwujcie nasz kanał, śledźcie nasze social media, żeby go nie przegapić. W niedzielę również Merkury cofnie się do Ryb kilka godzin po zaćmieniu, dołączając do wychodzącego z Ryb Neptuna i cofniętej do Ryb kilka dni wcześniej Wenus. Wzmocni to naszą intuicję, ale też może przynieść pewną dezorientację. To będzie dzień, w którym poczujemy klasyczne retro Merkurego. Coś się nie uda, gdzieś nie zdążymy, o czymś zapomnimy, coś zawalimy, nie przygotujemy na poniedziałek i tak dalej.
Na dziś to wszystko. Życzę Wam dobrego tygodnia, cierpliwości i dużo rozwagi. Proszę zachować spokój, jeśli ktoś z otoczenia będzie się rwał do konfrontacji. I samemu lepiej też ich unikać i nie zaczynać. W tym przejściowym okresie z działającą już energią barana ścierającego się z nadal pulsującą energią ryb może być zmiennie i konfliktowo. I wydaje mi się, że niekiedy dość drażliwie. To tyle. Żegna się z Wami Agnieszka Oryl. W tematach dzisiejszego odcinka wykorzystałam opracowania napisane przez Jolę Karpacz i Katarzynę Owczarek z naszej redakcji astromagia kropka p l. Dziękuję Wam za to, że z nami tutaj jesteście i serdecznie zapraszam na kolejne odcinki. Do usłyszenia.